Ciasto gotowe, gofrownica już się grzeje, więc robię zaraz gofry i zmykam do sklepu. Dzisiaj ma przyjść paczka z Sinsaya, więc super, naprawdę bardzo szybko ogarniają już sytuację. Więc jeszcze może zaryzykuję z jedną paczką, ale raczej się nie ze Sinsaya, nie? Jadę dzisiaj też na paznokcie, mam nadzieję, że się wyrobię ze wszystkim, bo tak, śniadanie pierwsze co dzieciom, idę jeszcze obrać ziemniaki, już pozmywałam, resztę to już ogarnę, jak przyjadę. Idę się umalować, obrać ziemniaki, oni będą jedli, ja będę się malować, szybko biorę ziemniaki i wychodzę. No, zjem śniadanie później, a matka jak to matka. Okej, już się nagrzało, więc dobra, robię gofry, bo jeszcze paznokcie i zakupy, a im później to w sklepie, to wiadomo, że już nie ma tych artykułów, a chciałabym skorzystać z promocji, jaka dzisiaj jest, więc nie gadam, tylko ruszam się. Nie ma, to znaczy, że pusto, <laughs> chciałam powiedzieć, to znaczy, że jest dużo ludzi. No dobra, tak myślałam. Ale no cóż, przed świętami wszyscy chcą zrobić zakupy. Ja też się do nich wliczam przecież, no nie, więc nie ma co gadać. Jak jest zimno! Oczywiście standardowo zrobiłam zakupy, dobra, ja jadę teraz do paczkomatu.
I dzwonił do mnie kurier, standardowo, ja zawsze tak mam, czy wy też tak macie, że jak czekacie na paczkę, to nie ma, a jak tylko wyjdziecie z domu, dzwoni kurier dwa razy, ale ten kurier jest naprawdę bardzo dobrym kurierem i powiedział, że będzie u mnie jeszcze raz za pół godziny. Bo tak to bym, wiecie, no 10 minut bym była, tak na biegu szybko, bo już w sumie zakupy zrobiłam, więc teraz tylko do domu jadę robić śniadanie, jest w sumie za 4 11, więc dobry czas. Tak, potem te pazurki jadę zrobić, chciałabym wyjąć dzisiaj choinkę, żeby sobie tak na świeżym powietrzu, trochę na mroźnym powietrzu, bo jest zimno, trochę sobie postała, odetchnęła i ładnie pachniała. No i nie wiem co. Pierniczki może jutro zrobimy. Chyba już wszystko kupiłam na święta, wszystko. Znaczy, no pomijając pieczywo, to na ostatnią chwilę. Warzywa już kupiłam. I warzywa, jajka chyba na pewno trzeba będzie jeszcze dokupić. Jakieś takie pierdołki, a pewnie z pierdołek wyjdzie ze 200 zł. Dobra, jadę, bo wiecie co, jestem strasznie głodna, więc pewnie zaraz spadniecie, zawsze spadacie. Muszę sobie kupić taką fajną trzymaczkę, widziałam na Sheinie. Tak może można obracać. Dobra, jadę, bo to A nie mówiłam, że spadniecie?
No hej, moi drodzy, jestem już w domu, food haulu Wam nie nagrywałam, no bo co tutaj nagrywać? Obiad już się właśnie <laughs> gotuje, barszcz przedświąteczny taki. I przyszła do mnie paczka z Sinsaya. No więc otworzymy sobie, teraz są mega wyprzedaże, więc możecie wyhaczyć niektóre rzeczy naprawdę w super atrakcyjnych cenach. Linki Wam zostawiam na dole, jeśli jesteście zainteresowani tymi moimi rzeczami. I co? Otwieram i demonstruję, póki jeszcze młody śpi. U mnie to jak zwykle, jak robi unboxing, to w tym czasie zazwyczaj młody śpi, żeby nie przeszkadzał. Ok, jestem też tu bardzo ciekawa niektórych rzeczy, nie ukrywam. Więc tak, mamy tutaj coś dla mnie i nie dla mnie. Mamy pierwszą rzeczą są to spodnie dresowe z szeroką nogawką, bardzo ładnie wyglądały na modelce. Rozmiar M, o matku, jakie to grube. Misia w środku nie ma, widzicie? Ale taki gruby materiał. Co to jest? Uff, to tylko nitki, nie ma co się przejmować. Spodnie strasznie mi się podobały. Z kieszeniami, stroczkami, z mega szeroką nogawą. Zobaczcie, wow, takie opadające. O długość będzie do samej ziemi. Nie będę dzisiaj mierzyć, ale wiem, że one są na pewno dobre. Jutro je może włożę. No super są. Fajne. Kolor to jest taki ni to beżowy, ni to szary, ni to róż, ni to fiolet. Taki, nie wiem, dziwny. No taki jasny. Bez żadnego lampasa, z kieszeniami. Może przez to, że jak są złożone, to tego dużo materiału jest, ale one są cienkie. Super, strasznie mi się podobały, więc kilka razy też miałam je w koszyku, dlatego teraz zamówiłam. Dalej mamy Bluzę dla Nikoli, bo przecież weszły kokardki, nie? Modne. Teraz, o, bluza jest z misiem w środku, cała szara tutaj z napisem i na rękawach mamy kokardki. Wow, jak to ładnie wygląda. No, taka chwila zawieszenia była, bo nie skojarzyłam. O, bardzo ładnie. Nikola ma koszulkę z taką kokardką. Bardzo ładna ta bluza, taka prosta, szara, ale kokardki na rękawach. Fajna. Polecam. 158 rozmiar. No, dobra. Co my tu mamy? Spodnie. Tak? Ja wzięłam dwie pary osobnych? Nie. Dobra, pomyliło mi się. Bluzkę wzięłam młodemu na 110. Dobra, taką cienką, bawełnianą. Właśnie taka troszkę elegancka z guziczkami. Były też białe, ale jakoś ta czarna mi się spodobała z kieszonką. No czysto czarne, czarne. Teraz jest ciemno, więc nie widać. Dzisiaj słońca nie ma niestety. Fajna, do jakichś jeansów by się przydało, tylko że mój syn nie ma żadnych jeansów, chyba że takie z elastanem może. Nie, ma jedne takie właśnie, ni to jeans, ni to nie jeans, elastyczny, elastan, no ale imituje. No to będą do tego właśnie będzie fajnie wyglądać. No, taka bluzeczka. Uzupełniłam zestaw spodni, tylko chyba wzięłam 110 rozmiar. Tak, czy nie? Jaki wzięłam rozmiar? 104, super, dwupak. Opłaca się brać w tych dwupakach. Spodnie przede wszystkim czarne, gładkie, z kieszeniem, bo mój chłopiec ostatnio tak chodzi. Więc jeśli chcecie kupić w dobrych cenach, to w Sinsayu macie te wielopaki, to się naprawdę mega opłaca. Spodnie, bluzki i tak dalej. Zwłaszcza dla mniejszych dzieci, nie? Bo dla starszych to już tak nie ma takich wielopaków. Dobra, ze sznureczkami, a drugie klasyczne, szare. W połączeniu do różnych bluzek idealne. Uuu, one mają takie tutaj jeszcze przeszycie na kolanach. Fajne. I mają misiaka. Misiaka tu w środku mają, więc dobra, ja się tak spieszę, bo ja zaraz na pazury lecę. I teraz pudełeczka. Pudełeczka, czyli szkiełko. Zaszalałam. Piękne teraz mają te szklanki, kieliszki. Dobra, czekajcie. Musimy tu przeciąć kod kreskowy. Uważając na moją rękę, bo ja co skaleczyłam sobie, to dzisiaj dobrze miałam chusteczki, bo zaczęła mi krew lecieć w sklepie, wiecie, no jednak ręką ruszam. Tu mamy kieliszki. Jestem ich bardzo ciekawa. O tak! O tak, tylko ciekawe, ile to ma mililitrów. Wow, jakie śliczne. To szkło jakoś się nazywa na ry. Nie pamiętam. Spójrzcie, jaki ładny kieliszek. To cena po prostu sztos była, powiem wam. Nie pamiętam w tej chwili, ale naprawdę. Linki macie na dole. Jeśli jeszcze jak macie jakiś kod rabatowy, to się opłaca. No śliczne one są. To jest nie dla mnie.
Ale byłam bardzo ciekawa, bo stwierdziłam, że to będzie taki dodatek, że to będą takie dodatki do prezentów, a ja wiem, że ta osoba i tak mnie nie ogląda. To w ogóle ma jakąś pojemność? Nie wiem. A, nie można mieć w zmywarce, w piekarniku i w lodówce trzymać, więc jeśli nie lubicie zmywania ręcznego, no to ich w zmywarce nie można. Może ze względu na to szkło. Kolejną rzeczą, dlatego to pewnie wszystko przyszło w tym kartonie, bo tu jest trochę szkła. Nie wiem, jakie to ciężkie. Jakie ja pudło muszę kupić, żeby to spakować. Ale wszystko jest w tym samym klimacie, jeśli chodzi o szkło. Natomiast tutaj mamy, o tak, kurde, chyba sobie też kupię. Jakie ładne mam podobne z Action. Jakie ładne szklaneczki, spójrzcie. Takie większe, moje są mniejsze i te są grubsze. Grube szkło. Śliczny ten wzór jest. 4 szklaneczki. No, przeglądałam sobie, tak mówię, nie, to będzie przydatna rzecz na nowe mieszkanko. Taki będzie ekstra dodatek do prezentu świątecznego na nowe mieszkanko. Nie uważacie? No i coś tutaj też bardzo fajnego. Czekajcie. No, tego szkła. Więc ja muszę jakiś wielki karton kupić, taki ładny. Takie pudło chciałam kupić, co? O, takie ładne pudełko do prezentu, ale czy ja takie duże trafię? I tutaj mamy coś, co ja mam podobnego, tylko właśnie w innym stylu. Też mi się to podobało. Takie filiżanko szklanki. Takie śliczne, na takiej nóżce. Bardzo ładne. No i one kosztowały... Nie, nie będę strzelać. Śliczne, co? Takie proste. Bardzo ładne. I tu mamy 4. Myślę, że osobie to się przyda i tej, która to dostanie i będzie zadowolona, bo ja bym była zadowolona. Oczywiście, wiecie, w prezencie będzie też część taka super babska. W ogóle Shine czeka do nagrania. Nie wiem, czy nagram, muszę nagrać, bo tam jest parę też rzeczy, nawet chyba świątecznych. Może jeszcze mi się uda w vlogmasie. <laughs> Chciałabym. Dobra, chowam to. I to tyle, jeśli chodzi o haul ten z Sinsaya. Moi drodzy, ja to chowam. Dużo tego nie ma, ale może to, że szybko poszło, bo się nie rozgadywałam. 8 minut? Za dużo. Dobra. To się odezwę w drugiej części, ja idę to sprzątać.
Tuli, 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 tu. Tuli, tuli? Nie. Nie robimy tuli, tuli? <laughs> Ja już jestem na miejscu, pora na pazurki. Więc okej, papa, stary dzień dobry, nowe. Dzień dobry.
Wspomniałam już o tych kalendarzach. Ja już tu w piżamce i szukamy okienka. Uuu, duże okienko. Ciekawe, co w tym okienku jest. <laughs> Bardzo, bardzo leciutkie. Czekajcie, 18. O, byś nam przekręciła. Bardzo takie leciutkie. To bym powiedziała, że nie wiem, co tu może być. Pilniczek? O nie, proszę. Pilniczek? Nie. Chyba. <laughs> Coś mega lekkiego. Spoko. I mamy tu mini gąbeczkę. O, nie widzicie. No dobra, taka nawet mięciutka. Mam nowe pazy. <laughs> Pięknie się błyszczą, spójrzcie. No po co? Ej, serio? Nie no, ogólnie fajny kalendarz, ale no taką ściemę robić, że to jest nie wiadomo co, żeby ktoś pomyślał, że kurde, ma jakieś tutaj jakąś paletkę czy coś w takich dużych okienkach. To lepsze produkty są w tych mniejszych niż tych dużych. Ściema naprawdę. Oszustwo. No dobra, no mięciutkie. Malutkie jajeczko do korektora. No spoko, czarne. Nie będzie widać, jak się ubrudzi podkładem. Za jednym razem mi się uda. Uwaga! A! A! Udało się. O nie, nie udało się. <laughs> Nie udało się. A, układanka. No dobra, 16 mam tutaj, już zauważyłam ją wcześniej. I co my tu mamy? Ciekawy tekst. Warto walczyć o swoje marzenia. Ciekawy. Czy coś to z tym będzie powiązane, bo niektóre te cytaty są powiązane z kosmetykami. Ale tu mamy po prostu żel na końcówki włosów. Nie wiem. No dobra. Poczytam sobie. Ciekawe. Zobaczymy. To tyle na dzisiaj, kochani. Żegnam się z Wami. Jutro mam nadzieję, że uda nam się przynieść choinkę i ubrać lampki i plan na jutro być może pierniczki, chociaż chciałam do siostry jechać i pomóc jej w sprzątaniu, bo na remont robi. No to wiecie, różnie może być. Ale jestem zadowolona z moich świeżutkich, piękniutkich pazurków, których ten tak się pięknie mieni. Zobaczcie, i płatki. Tylko ta ręka mnie boli tu. Co to za plama jakaś? Bo mam tu skaleczono, nie pokazuję. Dobra, nieważne. Chowam to. Do jutra. Ciao, ciao. Bye, bye, vlogmas. Hej, do jutra. <laughs>